Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym dniu. Ja muszę patrzeć niestety w lustro, żeby Wam patrzeć w oczy, bo <laughs> tak to jest właśnie, jak się nagrywa telefonem, nie wiadomo gdzie patrzeć. Ja się właśnie szykuję do centrum, bo chcę Was zabrać znowu do centrum i powiem Wam, że wykonałam taki szybki w tym lustrze, dosłownie w szafie, w, od, w tym lustrze od szafy, o może w ten sposób, makijaż, który jest delikatny i taki, wiecie, dzienny. W zasadzie najbardziej zależało mi, żeby wypróbować, czekajcie, już Wam pokazuję, taki fluid, o może w ten sposób, taki fluid kryjący dla skóry naczynkowej z Pharmaceris dwadzieścia Nude. Pokazywałam Wam na Instagramie mój krem na naczynka jakby z tej serii N, który nie do końca mi się sprawdził. On tak naprawdę był dla mnie za gęsty, za y, mocny, za, za ciężki po prostu jak dla mojej y, skóry na ten moment. Y, I w, razem w tym zestawie miałam właśnie ten fluid kryjący i go dzisiaj wypróbuję. Znaczy już go nałożyłam, już nałożyłam również. Czekajcie, czy będzie widać. Nałożyłam bronzer i nałożyłam troszkę rozświetlacza i poprawiłam sobie brwi. Także taki dzienny makijaż wykonałam właśnie dzisiaj i jeszcze użyję pomadki. Na ten moment użyję pomadki tej właśnie, tej nowości z Essence Extreme Shine Volume, Volume Lip Gloss. Ma jakby powiększać usta. Wczoraj używałam, jak Wam nagrywałam vloga, tej Plumping. Czy ona mi powiększyła te usta? Nie wiem, w każdym razie nie, nie, w ogóle jej nie widać na ustach. Zobaczymy, jak, jak ta będzie się zachowywała. Zaraz do Was wracam i pokażę, jak wygląda. No ten błyszczyk, powiem Wam, troszeczkę lepiej wygląda. Nie wiem, czy coś możecie tutaj zobaczyć, że on tak fajnie rozbłyszcza te usta. Może dlatego, że tutaj są, nie wiem, czy zobaczycie, bo troszeczkę mi ten telefon teraz jak ustawienia fabryczne, jak ustawienia fabryczne przywróciłam, to mi tak trochę gubi ostrość, ale ma drobiny takie jakby brokatowe, coś w tym stylu, ale widzicie, bardzo fajnie błyszczą się te usta. Ja lubię taki efekt i ten złoty zdecydowanie jest dla mnie. Może jeszcze następnym razem tak z bliska pokażę Wam ten drugi Bo powiem Wam, że jak nagrywałam ten film wczorajszy, to tak nie za bardzo było widać tak naprawdę tych ust. No i, i zobaczymy jeszcze, jeszcze dam szansę tamtemu błyszczykowi. Na pewno będę go używała, ale on tak dziwnie mrowi też usta, więc nie wiem, czym to jest spowodowane. W każdym razie ten efekt naprawdę mi się bardzo podoba. Tylko może dzisiaj jak będę w centrum, to może pójdę do T K Maxa albo do jakiegoś innego sklepu i sobie popatrzę nad jakąś konturówką, czy do Superdruga, nad taką, wiecie, cielistą konturówką, żeby fajnie było może obrysować te usta, żeby one miały taki większe, ob-, większą objętość, troszeczkę takie były soczyste, wiecie, o co chodzi, bo ja się zawsze śmiałam z tych moich ust, że to są takie dwie kreseczki, których nie widać. E, nie to, że miałam kompleks z powodu ust, no ale natura nie obdarzyła mnie, e, pełnymi ustami, więc, e, więc tak, e, na razie są jakie są, może później będą lepsze, ale na razie muszę się trzymać takich właśnie rzeczy. Ten mi się bardzo podoba. Pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. A markę Essence możecie sobie znaleźć właśnie tutaj u nas w U K, między innymi w Wilko, ale nie wiem, może w Superdrugu też są. Dzisiaj pójdę może do Superdruga i zobaczę. W każdym razie e, chyba w Bootsie są i chyba w Superdrugu albo w jednym z nich. Zobaczę dzisiaj i dam Wam później jeszcze znać. Na pewno w Wilko, ja to kupowałam w Wilko, więc naprawdę ten efekt jest fajny jak dla mnie. Taki, wiecie, złot-, złotawy mam dzisiaj makijaż. Taki delikatny dzienniaczek, ale jednak tak troszeczkę, widzicie, tu rozświetlacza trochę. Jest dobrze. Okej, idę na autobus, idę takim tajnym przejściem, takim skrótem. Mam nadzieję, że tu mi nigdzie szczur nie wyskoczy, bo tutaj w Manchesterze jest bardzo dużo szczurów, dlatego że jest bardzo brudno i po prostu one są chodnikami sobie chodzą albo ulicami. Tak jak kiedyś Wam mówiłam, że rowerem bym, gdybym jechała szybciej i bym się nie zatrzymała, to na pewno bym rozjechała szczura. No ale ogólnie nienawidzę szczurów, ani myszy, ani nic z tych podobnych rzeczy, e, biegających. Idę na autobus i zobaczymy, czy trzeba będzie w autobusie mieć maseczkę. Czy jest taka wolność, wolność? Czy jest taka wolność, nie do końca wolność? Także będę się odzywała jeszcze później.
Panu coś się stało z samochodem i utknął na skrzyżowaniu. I oczywiście zdarzają się tutaj, że, e, że ogólnie... O, już ruszył. E, że tutaj też trąbią ogólnie na ludzi, ale nie zachowują się raczej tutaj tak chamsko jak, e, jak w Polsce. Że wykrzykują, wiecie, przez okno, że ty debilu albo ty idioto. Tylko po prostu uprzedzą światła, y, tym klaksonem, że, że chcą jechać. A my spróbujemy teraz, moi drodzy, iść zobaczyć, czy katedra jest otwarta. Bo chciałam wejść do katedry, pokazać wam, ja już kiedyś tam byłam, ale chciałam wam pokazać, jaką tutaj mamy katedrę w Manchesterze. Tutaj jest ogród katedry. Tutaj czasami, wiecie, jak jest ciepło. Dzisiaj jest pochmurno. Ludzie sobie siedzą, piknikują, chillautują. Ale muszę wam powiedzieć, że katedra jest raczej zamknięta. Ostatnio jak tutaj byłam, to drzwi były otwarte, znaczy ta brama. A że teraz jest zamknięta, to śmiem twierdzić, że, że jest zamknięta. Nie sprawdziłam w internecie, czy jest dzisiaj otwarte, czy nie. Powinno ogólnie. No ale chyba raczej dzisiaj nie wejdę. Nie pokażę wam, chyba że jeszcze później tutaj wrócę.
Idziemy, kochani, dalej, chociaż za mną tutaj jest Victoria Station, czyli jeden z największych dworców pociągowych, autobusowych i w ogóle przesiadkowy, taki e, łączący wszystkie tak naprawdę kraje, e, kraje, kierunki Anglii, e, tutaj właśnie z Manchesterem. Ale wiecie, pokazywa-, pokazałabym Wam, gdyby to był jakiś, e, no wiecie, dla każdego może być to dworzec jak dworzec, ale jednak te dworce, tu, dworce tutaj w Anglii są takie inne. Inne, specyficzne i takie, które, których nie ma w Polsce. Przeważnie dworce tutaj są czyszczone. Też nie spodziewałam się, kochani, tego, że tu będzie w centrum tyle remontów. Jest tyle remontów, że no nie spodziewałam się, że będę musiała obchodzić zamiast jakoś szybciej i w ogóle to muszę obchodzić naokoło, bo wszędzie są uliczki jakieś pozamykane. Dobra, jestem już koło tego miejsca, więc już Wam pokażę kolejny przystanek. Jesteśmy, kochani, w kolejnym miejscu, czyli to jest Arena Manchester. Arena chyba się nazywa to A O. A O Manchester, największa arena w Manchesterze.
E, napiszę Wam, ile mieści ogólnie ludzi. W każdym razie musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to bardzo duża arena. Tu są organizowane bardzo duże koncerty masowe. Ja szczerze unikam takich masowych e, skupisk ludzi, takich wielkich i takich masowych imprez. Ale tutaj chciałabym Wam pokazać to miejsce, ponieważ tutaj, w tym miejscu, bo od tyłu są parkingi. Tutaj w dwa tysiące siedemnastym roku był zamach. Podłożono bombę na... No nie powiem, bo teraz wszyscy będą jeździć, no. I przechodzić. Oczywiście. Tutaj, e, moi drodzy, w dwa tysiące siedemnastym roku została podłożona bomba na jednym z koncertów Ariany Grande, e, w której zginęło bardzo dużo ludzi, w tym dwóch Polaków. I nie byłby to, wiecie, jakieś tam, e, jakieś tam bardzo szczególne miejsce, gdyby nie fakt, że ym, ja akurat wtedy byłam w pracy i jak ktoś puścił hasło, że ym, był y, zamach bombowy na koncercie, Aria, y, na koncercie, nie mówili kogo, na koncercie w y, Manchester Arena, to ja powiem Wam szczerze, że pomyślałam sobie pierwsze, że ja tam e, mogłabym być. A to dlatego, że ja miałam e, już praktycznie włożone do koszyka jeszcze tylko niezapłacone bilety na koncert Anastazji. I powiem Wam, że y, myślałam, że to w tym dniu, a to mi się pomyliło, bo koncert Anastazji był, e, był pod koniec maja, natomiast y, występ Ariany Grande był jakoś chyba w połowie maja. Mnie się pokićkały te dni. I ja sobie pierwszy pomyślałam, że to był koncert Anastazji, a dopiero później okazało się, że to był koncert Ariany Grande. I powiem Wam, że trochę to pamiętam to do dnia dzisiejszego, bo to był maj, e, chyba właśnie połowa maja. I powiem Wam, że troszeczkę to mną wstrząsnęło. Później Ariana Grande zrobiła koncert taki wielki, e, czczący jakby pamięć o tych ofiarach tego zamachu. E, właśnie na jednym takim wielkim, otwartym koncercie w Manchesterze. I tak, no i to cała, cała w zasadzie historia, którą musiałam Wam powiedzieć, bo jest to dla mnie też takie mentalnie trochę szczególne miejsce. Mm.
Bo mówię wam, zmroziło mnie w momencie, kiedy, kiedy się to okazało, że ten zamach jest. A ja mówię, kurczę, a ja miałam tam być, wiecie, to jest taki pierwszy taki szok. A później się okazało, że to inny koncert i, i że ten mój miał być pod koniec maja. Nie było w tym by nic dziwnego, kochani, gdyby, gdybym ja nie włożyła do koszyka po prostu tych biletów na koncert Anastazji. I ten koncert, wiecie, w tym, w tej arenie em, tak mi utkwił w pamięci, że, że to mogłoby być to. A ja powiem wam, że właśnie tak się zastanawiałam, czy iść na ten koncert Anastazji, bo niby lubię ją, bardzo ją lubię, ale z drugiej strony, o, i tu nie przejdziemy właśnie, musimy się wracać. E, ale z drugiej strony właśnie taka masówka mnie troszeczkę jakby ograniczała. Ja byłam tutaj na mnóstwo koncertów, tak naprawdę, no mnóstwo może przesadziłam, ale dużo kon- koncertów zaliczyłam tutaj w Manchesterze. Przez to też trochę tak lepiej znam Manchester, bo jeździłam, musiałam się, wiecie, przetransportować z różnych, z różnych miejsc Manchesteru, gdzieś tam w dane miejsca, gdzie grali koncerty. Kiedyś to nawet w jedną dzielnicę Manchesteru szłam w nocy. Koncert się skończył koło jedenastej. Ja nie miałam, nie miałam już żadnego połączenia z domem i szłam na pieszo. O pierwszej w nocy chyba byłam w domu. No, nie zapomnę tego, ale widzicie, takie doświadczenia, takie, takie doświadczenia, które są z nami i je pamiętamy. Ludzie się patrzą, uśmiechają. Ja nie mogę tutaj w ogóle. Uff, także tam Arena Manchester. Także takie doświadczenia są z nami. Takie doświadczenia przeżyliśmy i wspominamy z rozrzewnieniem, mimo iż wtedy było ciężko. Będę wam mówiła w kolejnych filmach o tym właśnie, jak było ciężko i zobaczycie, czy życie na emigracji jest takie usłane różami.
Jestem właśnie w Bootsie na stoisku Collection i chciałam sobie zobaczyć te konturówki do ust, ale zobaczcie, pojedyncze sztuki są takie różowe, które mi nie pasują do tego e, złotego błyszczyka, więc e, szukam dalej, ale tu jest na przykład Makeup Obsession, ale idę dalej, bo, bo może gdzieś indziej będą jeszcze. Jesteśmy, kochani, na jednej z największych manchesterowskich ulic. Nazywa się Street Market i są tu wszystkie sklepy. Na jednej ulicy są wszystkie sklepy, jakie tylko dusza zapragnie. Między innymi Primark i T K Maxx, do którego zmierzamy. Tą ulicą dojdzie się do takiego punktu w Manchesterze, który również Wam pokażę. Tutaj pan śpiewa sobie, też Wam pokażę.
Thank you. 'Cause my heart breaks a little.
Idziemy zobaczyć, co jest w T K Maxxie. Chociaż tutaj to wszystko poprzebierane powinno być. Ale wejdę, zobaczę. Oczywiście pierwszym stoiskiem to jest stoisko kosmetyczne. Ja tutaj zawsze przychodzę. W Bootsie jednak nic nie wzięłam, więc zobaczymy tutaj, może coś wezmę. Myślę, żeby coś jeszcze wziąć mojej mamie i mojej siostrze do Polski, bo szykuję paczkę i zobaczymy, popatrzę na spokojnie, co tutaj jest.